W dzisiejszym odcinku chciałabym się bliżej przyjrzeć spirulinie. Spirulina coraz częściej wykorzystywana jako wzbogacenie diety, ale pytanie, czym w ogóle jest spirulina i czy warto faktycznie dodawać ją do codziennie przygotowanych posiłków? Pytanie, jakie walory żywieniowe, jakie walory bioaktywne kryją się w spirulinie. I mówiąc w ogóle o spirulinie, czym w ogóle jest ta enigmatycznie brzmiąca substancja, można powiedzieć mikroorganizm. Mianowicie można powiedzieć, że to jest taki pomost ewolucyjny między roślinami a bakteriami. I w dzisiejszej nomenklaturze, mówiąc o spirulinie, mamy na myśli sinice, cyjanobakterie, co ciekawe, zdolne do fotosyntezy, czyli podobnie jak rośliny. I nawet mówi się o tym, że spirulina jest najbardziej efektywnym autotrofem, czyli taką samowystarczającą, może nie rośliną, ale bardziej właśnie bakterią. I dlaczego w ogóle spirulina w produktach spożywczych? No mianowicie dlatego, że cechuje się zawartością wielu związków, takich podstawowych składników odżywczych, ale również wykazuje efektywne działanie, jeżeli chodzi o nasz organizm. I z powodzeniem jest wykorzystywana w formie liofilizowanej w różnych produktach spożywczych. Urosła niemalże do rangi superfood. I co ciekawe, nawet NASA wykorzystuje liofilizowaną spirulinę jako wzbogacenie diety załóg misji kosmicznych. I pytanie, dlaczego spirulina jest taka pożądana w świecie żywienia? Mianowicie spirulina to można powiedzieć, że taka skarbnica podstawowych składników pokarmowych i na uwagę zasługuje przede wszystkim zawartość białka. Spirulina dostarcza nawet sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent tego składnika i warte zaznaczenia jest to, że jest to białko pełnowartościowe. Dla przypomnienia, białko pełnowartościowe głównie występuje w produktach pochodzenia zwierzęcego. Co to oznacza białko pełnowartościowe? Oznacza to, że zawiera takie białko cegiełki budulcowe, czyli tak zwane aminokwasy, których nasz organizm nie jest w stanie sam syntetyzować. I takich aminokwasów mamy osiem. No i właśnie białko pełnowartościowe głównie występuje w produktach odzwierzęcych. Ale co ciekawe, nasza bakteria, jaką jest spirulina, również dostarcza wszystkich aminokwasów egzogennych. Znajdziemy wszystkie osiem aminokwasów, których nasz organizm sam nie jest w stanie syntetyzować. Tak więc można powiedzieć, że spirulina będzie takim wartościowym urozmaiceniem diety o białka pełnowartościowe. Ponadto spirulina dostarcza też nienasyconych kwasów tłuszczowych i tutaj warto wymienić takie istotne kwasy, jak przykładowo kwas G L A, gamma-linolenowy, ale również bardzo istotny kwas omega trzy, pochodzenia roślinnego akurat, w sensie niezwierzęcego, to jest kwas alfa-linolenowy. W spirulinie znajdziemy również kwas omega sześć, kwas linolowy i dodatkowo długołańcuchowe kwasy omega trzy, takie jak kwas D H A, czyli dokozaheksaenowy oraz E P A, eikozapentaenowy, bardzo pożądane w żywieniu ludzi. Spirulina dostarcza również witamin. Na uwagę zasługują witaminy z grupy B, ale nie tylko, bo przykładowo spirulina dostarcza też znacznych ilości prowitaminy witaminy A, czyli mam na myśli beta-karoten.
I zawartość beta-karotenu w spirulinie jest nawet trzydziestokrotnie większa aniżeli w marchwi, takiej królowej, jeżeli chodzi o zawartość beta-karotenu. Ponadto też spirulina dostarcza składników mineralnych i tutaj warto wymienić przede wszystkim żelazo, magnez, wapń czy też cynk. I oczywiście spirulina to też źródło bioaktywnych składników. Chciałabym wspomnieć przede wszystkim o barwnikach i chodzi o fikocyjaninę, która należy do tak zwanych fikobylin. Taki niebieski barwnik, który nadaje taką ciemnoturkusową barwę spirulinie. I co ciekawe, fikocyjanina ma niezwykle duży potencjał bioaktywny, mianowicie wymiata z naszego organizmu szkodliwe wolne rodniki. Oprócz fikocyjaniny w spirulinie znajdziemy też inny, bardzo wartościowy barwnik, mianowicie chlorofil. Pytanie, w jakim celu przyjmować spirulinę? Kto może skorzystać z włączenia do swojego jadłospisu tego składnika? Mianowicie na pewno osoby, którym zależy na pracy mózgu, bo jak się okazuje, spirulina może działać neuroprotekcyjnie, czyli ochraniać nasze komórki nerwowe, a wszystko wynika z tego, że zwiększa potencjał antyoksydacyjny, a tym samym zmniejsza stres oksydacyjny w naszym organizmie. Oczywiście mówiąc o chorobach neurodegeneracyjnych, takich jak choroba Parkinsona czy choroba Alzheimera, to nie tylko stres oksydacyjny czy stan zapalny bierze udział w etiologii tych chorób, ale działanie antyoksydacyjne będzie dla nich również bardzo istotne w kontekście zarówno zapobiegania w pewnym stopniu, a później też łagodzenia objawów, które towarzyszą właśnie chorobom neurodegeneracyjnym. Abstrahując od tych chorób, również takie najzwyklejsze w świecie starzenie się naszego mózgu wraz z upływem lat jest skorelowane z narastaniem stresu oksydacyjnego i stanu zapalnego. Tak więc warto wdrażać strategie w swoim życiu, które będą miały na celu właśnie ograniczanie stresu oksydacyjnego i zmniejszanie stanu zapalnego. I właśnie w tym celu może posłużyć spirulina. Ma szereg związków, chociażby wymieniona już dzisiaj przeze mnie fikocyjanina, barwnik, który występuje w spirulinie, o silnych właściwościach antyoksydacyjnych. Mianowicie fikocyjanina może spowalniać albo nawet blokować uszkodzenia oksydacyjne w układzie nerwowym. Uszkodzenia, które są spowodowane nie tylko przez wolne rodniki tlenowe, które najczęściej znamy i o których najczęściej słyszymy, ale też przez wolne rodniki azotowe, ponieważ to też stanowi duże zagrożenie dla naszego układu nerwowego. I takie działanie może być potencjalnie przydatne zarówno w profilaktyce, ale później również we wspomaganiu leczenia chorób neurodegeneracyjnych. I tutaj chciałabym przywołać wyniki jednego z badań, które było przeprowadzone u ludzi, zaznaczam. sześćdziesiąt osób z chorobą Alzheimera i badanie było w ten sposób przeprowadzone, że trzydzieści osób z chorobą Alzheimera przyjmowało spirulinę, z kolei trzydzieści osób stanowiło taką, można powiedzieć, grupę placebo, czyli też myślały, że przyjmują spirulinę, ale de facto przyjmowały substancję obojętną dla organizmu. I w tym badaniu wykazano, że spożywanie właśnie spiruliny przez osoby z chorobą Alzheimera w dawce pięćset miligramów na dzień przez dwanaście tygodni wpływa korzystnie na poprawę funkcji poznawczych.
Ale też wpływa korzystnie na poprawę gospodarki węglowodanowej w kontekście zwiększenia insulinowrażliwości. To jest bardzo ważne, ponieważ u osób, które mają choroby neurodegeneracyjne i jeszcze to jakby jest związane z nakładaniem się chorób metabolicznych, pogarsza przebieg choroby, pogarsza też funkcjonowanie takie ogólne społeczne. Dodatkowo w badaniu tym zaobserwowano, że osoby, które przyjmowały spirulinę, też charakteryzowały się niższymi wykładnikami stanu zapalnego. Spirulina może być również pożądana w diecie osób, które chcą zadbać o swoje serce i naczynia krwionośne. Jak pokazują doniesienia, składniki zawarte w spirulinie mogą regulować parametry profilu lipidowego. Zarówno odnosi się to do cholesterolu całkowitego, ale również lipoprotein L D L, H D L oraz także trójglicerydów. No i zazwyczaj takie dawki, które faktycznie wykazywały działanie bioaktywne w różnych badaniach, oscylują między jeden a osiem gramów spiruliny dziennie. Mówiąc też o efekcie spiruliny na układ sercowo-naczyniowy, to też podkreśla się, że barwnik, który występuje w spirulinie, czyli wspomniana już dzisiaj wielokrotnie fikocyjanina, może zapobiegać nadmiernemu zlepianiu się płytek krwi, czyli niejako działanie przeciwzakrzepowe. Ponadto też może minimalizować negatywne właśnie skutki związane z wolnymi rodnikami. I to sumarycznie przekłada się na tak zwane działanie antyaterogenne, mianowicie przeciwmiażdżycorodne. I dlaczego też spirulina jest jeszcze taka bardzo korzystna dla pracy serca, zapobiegania incydentom sercowo-naczyniowym? Mianowicie też chodzi o zawartość witaminy B trzy, inaczej niacyny, która też pomaga w regulacji parametrów lipidogramu. Kolejny argument przemawiający na korzyść spiruliny to też zdolność do obniżania ciśnienia tętniczego krwi. A jak wiemy, wśród Polaków nadciśnienie tętnicze krwi, podwyższone wartości, podwyższone prawidłowe ciśnienie tętnicze krwi to dosyć powszechny problem. Dlaczego spirulina może działać w ten sposób? Mianowicie potencjalny mechanizm, który przekłada się na działanie hipotensyjne, czyli obniżające ciśnienie tętnicze krwi, to tak zwane działanie wazodilatacyjne spiruliny. Wazodilatacja, czyli rozszerzanie światła naczynia, usprawnianie przepływu krwi przez naczynia, a tym samym w efekcie obniżanie ciśnienia tętniczego. Mówiąc o dawkach terapeutycznych, które zazwyczaj były wykorzystywane w różnych badaniach, to wskazuje się, że taki efekt hipotensyjny można zaobserwować, jeżeli przyjmuje się od trzech i pół do czterech i pół gramów spiruliny dziennie. Ponadto wysoka zawartość potasu, a stosunkowo niska zawartość sodu również przemawia za kardioprotekcyjnymi walorami spiruliny, kardioprotekcyjnymi, czyli ochronnymi dla naszego serca i też w kontekście tutaj ciśnienia. Jeszcze inny mechanizm, do którego odwołują się badacze, to też mówi się o samym procesie syntezy barwnika fikocyjaniny w spirulinie. Mianowicie w trakcie procesu syntezy fikocyjaniny w spirulinie powstaje peptyd, który jest inhibitorem angiotensyny, mianowicie konwertazy angiotensyny. Mówiąc wprost, jeżeli mamy taką spirulinę i powstaje w niej barwnik, no to peptyd, który ma właściwości hamowania konwertazy angiotensyny, będzie w efekcie obniżał ciśnienie tętnicze krwi. Dla kogo jeszcze spirulina może być atrakcyjna? Mianowicie dla osób, których celem jest redukcja masy ciała. Mianowicie w przypadku spiruliny zaobserwowano pewną tendencję do spadku masy ciała. Mianowicie potencjalny hipotetyczny mechanizm, który odpowiada za takie działanie, obserwowany jest już na takim poziomie bardziej molekularnym, czego nie widzimy gołym okiem, ale co faktycznie badacze zaobserwowali. Mianowicie okazuje się, że spirulina może zmniejszać migrację makrofagów. Migrację, czyli przemieszczanie się tych makrofagów do tkanki tłuszczowej trzewnej. Może też zmniejszać odkładanie tłuszczu w obrębie wątroby, ale także zmniejszać stan zapalny, ponadto zwiększać insulinowrażliwość, co też będzie bardzo korzystne w kontekście kontroli masy ciała i też wpływać korzystnie na większe odczucie sytości. W literaturze fachowej można znaleźć coraz więcej badań z udziałem ludzi, które faktycznie potwierdzają pewien wpływ podaży spiruliny na kontrolę masy ciała. Ale tutaj zwróćcie Państwo uwagę, że to nie są spektakularne efekty w postaci kilkunastu kilogramów, tylko bardziej wsparcie całego procesu leczenia otyłości, czyli taki dodatek do konwencjonalnych zmian w kontekście stylu życia, aktywności fizycznej i odpowiednich wzorców żywieniowych. I tutaj mówiąc o efekcie na redukcję masy ciała, to zazwyczaj te badania, no oczywiście dotyczą osób z nadmierną masą ciała, z otyłością. Czas trwania suplementacji diety to zazwyczaj około do trzech miesięcy. I dawki wykorzystywane w tych badaniach, dawki spiruliny, to zazwyczaj od jednego do dwóch gramów dziennie. I takie, takie stosowanie spiruliny pozwala zazwyczaj tym osobom zrzucić około trzech do czterech kilogramów i też obserwuje się analogicznie tutaj do redukcji masy ciała zmniejszenie obwodu talii. Czyli można podsumowując powiedzieć, że spirulina może wspomagać proces leczenia otyłości. Spirulina również może wspomagać nasz układ odpornościowy, a tym samym stanowić takie wsparcie w ochronie przed różnego rodzaju infekcjami. Mówiąc o właściwościach spiruliny, tak się okazuje, może aktywizować komórki układu odpornościowego, mianowicie takie komórki jak makrofagi, ale też komórki B oraz T i również wpływać korzystnie na nabłonek jelitowy. Co wspólnego ma nabłonek jelitowy i odporność? Pamiętajmy o tym, że to właśnie nabłonek jelitowy stanowi taką pierwszą linię obrony właśnie w kontakcie z patogenami. Ciekawą strukturą zawartą w spirulinie odpowiedzialną za tak zwany efekt immunostymulujący jest tak zwana immulina, która jest kompleksem polisacharydowym, który jak się okazuje może właśnie aktywizować nasze komórki układu odpornościowego. Inna ciekawa substancja zawarta w spirulinie to tak zwany spirulan wapnia. I dla spirulanu wapnia przede wszystkim w badaniach naukowych zaobserwowano działanie przeciwwirusowe.
Taki spirulan wapnia może na przykład zmniejszać ryzyko infekcji wirusem opryszczki zwykłej. Ale jak się okazuje, spirulina to nie tylko pomoc w walce z prostymi infekcjami, też może spirulina stanowić wsparcie w kontekście chorób nowotworowych. Bardzo ciekawy mechanizm działania przeciwnowotworowego, aczkolwiek takie działanie, potwierdzenie takiego działania spiruliny zdecydowanie wymaga przeprowadzania większej ilości badań. Niemniej jednak wiele informacji też pojawia się wokół spiruliny i nie zawsze one są poprawne, chociażby w tym kontekście, że czasami można znaleźć takie adnotacje, że spirulina dostarcza nawet cztery razy więcej witaminy B dwanaście niż wątróbka. Ale zwróćmy uwagę, że witamina B dwanaście akurat zawarta w spirulinie, to często mówi się o niej, że jest to tak zwana pseudowitamina, czyli nie stanowi jakby zamiennika w kontekście uzupełniania tej witaminy w diecie, uzupełniania w organizmie tak efektywnego jak z produktów odzwierzęcych. I też zachowałabym ostrożność przy wyborze różnych preparatów, które właśnie dostarczają spiruliny, bo co prawda jest ona bezpiecznym suplementem diety, ale zwróćmy uwagę, że też może być zanieczyszczona na przykład metalami ciężkimi, pestycydami czy też wielopierścieniowymi węglowodorami aromatycznymi. Tak więc po prostu warto zachować ostrożność i wybierać sprawdzone preparaty.